Technika, kiedy jesteśmy my za plecami, chcemy go zaatakować. Bardzo fajna jest balacha za pleców. Ja lubię przechodzić to tak zwany hammerlock. Czyli tutaj wyłapać mu rękę właśnie moimi dwoma rękami. Czemu? Próbuję ręką wyrwać się, uciec. Rękę już mam wykluczoną. Już nie jest w stanie bronić głowy, nie jest w stanie robić nic. Nogą zjeżdżam, nogą wjeżdżam. Obracam się. Dalej trzymając hammerlock, próbuj coś zrobić. No, tu jest problem, tak? I teraz w tym momencie ręka idzie do góry i idę po balachę, przykładając lewą nogę przed jego głowę. Hop. I mam balachę. Z niektórymi zawodnikami możecie zrobić w ten sposób, jeżeli nie jest taki silny, że będziecie jedną ręką trzymać, a drugą będziecie mu głowę odpychać, tak? Znowu noga wyjeżdża, skręcam się, wjeżdżam głęboko, noga na głowę i balacha. Balasze, pamiętajcie, zawsze ustawiamy w ten sposób, że łapiemy tu, nie łapiemy za palec, bo nie możemy, ale łapiemy tu i ustawiamy kciuk do góry. Moja noga podjeżdża blisko, tak, tu nie zostawiam nogi tak, bo tam mi złapie za Achillesa, no złapie za Achillesa, nie tego drugiego, od dołu i siądzie. Noga do góry i siadaj. No, właśnie. Tu nie jest w stanie skontrować. Wróć z powrotem. Jeżeli ja położę nogę, zaciągnę tu, teraz mi dźwignie nogę, próbuję usiąść. Tu już nie idzie, tak? No i tu mogę śmiało balachę wyciągnąć. Jeszcze raz. Jestem tu, łapię sobie rękę. Mogę hammerlockiem obydwie ręce. Mogę jedną, a drugą kontrolować głowę. Ja mówię, zależy od przeciwnika, na ile się szarpie, na ile ucieka. Jak chcecie mieć mocną kontrolę, trzymamy dwie ręce. Oj, przepraszam, ręka wchodzi, ręka na głowę, przed głowę i balacha. Tu kontrolujemy głowę, tu trzymamy kciuk do góry. Raz, dwa.